Fuck, man. Obsługa! Dzień dobry. Śniadanie poproszę. Witajcie, moi drodzy. Ale się porobiło. Chcecie zobaczyć, gdzie mnie wywiało? Ach, kurde. Dobra. Trzeba się ogarnąć. I wziąć się za urbex. Jak sobie zabukowałem tutaj pokoik dzisiaj. Na tą okazję. No, ładnie tylko poprawimy. Chociaż w sumie przecież w hotelu jestem, nie? Zrobią za mnie. No ale mogliby trochę, kurde, tutaj zadbać o w tym hotelu o cieplejsze kaloryfery, bo powiem wam, że za ciepło to nie jest, ale daję radę. Obsługa! Obsługa! Halo! Halo, proszę pani! No tak to jest, telefonu nie mają. Kurde, zadzwonił chociaż do nich, przyniesie jakieś śniadanie mi albo coś do łóżka. Kazał pan, musiał sam, nie? No. Dobra. Żeby nie było, że przyjechał miastowy jakiś. Och, ach, ech. Dobra. I wiecie co? Ktoś do mnie napisał. Jestem w restauracji. Aha. Ale jest ciekawe, to jest ciekawe, kurde. Chcecie zobaczyć, kto tam jest? To chodźcie. Ale wiecie co? Jeszcze zanim pójdę, to jednak tą obsługę musiałem zawołać. Halo, obsługa!
Już, już idę. Niosę dla pana Coca-Colę, proszę.
Kurde, Coca-Cola na śniadanie?
I mała informacja o naszym hotelu. Życzymy miłego pobytu.
No, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kurde. Spoko, niech i będzie. Niech będzie, że kolę wbiję sobie. Ale proszę pani, kurde, nie no, bo oni sobie jaja robią. Z 2006 roku termin ważności.
Tak na serio, moi drodzy, to ogólnie byliśmy tutaj 2 dni temu i najpierw pokażę wam, co się działo tutaj 2 dni temu. Słuchajcie, mówiłem, że pójdę na dół do tego kolegi zobaczyć, jak tam sprząta, ale on przyszedł tutaj, więc chyba nie muszę go przedstawiać.
Robimy naprawy serwisowe.
Aha, dzień dobry. <laughs> Tu Kosma powinien być, kurde, on tu na pewno by się tutaj wczuł, nie? Coca-Cola? No pani, przepraszam, bo pani już dzisiaj mi dała Coca-Colę, ja bym chciał w ogóle... Pani mnie teraz wódką nie przekupi, bo pani mi dała kolę z 2016 roku.
To wino.
Mhm, dobrze, no ale wybaczam wam, bo wasz hotel naprawdę jest tani. Pokaż, proszę posprzątać. Please make this room. Troszeczkę ogarnąłem, ale wiadomo, mówiłem jej, pić podkurzacz. Ale nie podłączymy go, bo nie ma prądu.
Bez sensu.
Nie, zjemy obiadek i jedziemy sobie w pewne miejsce X.
Baby. Widziałam ostatnio komentarze, że fajny piesek.
Do ciotki też był tekst, że fajna ciotka. A widziałeś ten? Końcówkę tego filmu tam? Co siedzimy u Tadzia w studiu? Emilka, nie widziałaś tego?
Nie.
Ja taka wychillowana tam leżę na tym fotelu.
Dobrze, moi drodzy, słuchajcie, zjemy obiad i widzimy się w pewnym hotelu.
Po brzeg.
Mam nadzieję, że się zobaczymy tam.
Zapraszasz.
Niby są czujki i kamery i ochrona. Po dzisiejszym filmiku, który widziałem, nie sądzę. To jest zło. To jest zło, Emilka. Amiliko. Co?
To jest dokładnie z tego samego, z tej samej frytownicy co to, nie?
No.
Więc stary, spójrz na siebie.
Siemaneczko ludziska. Jeszcze raz. Wszystko szybko, szybko. Byłem w aucie. Znaczy generalnie byłem najpierw na rozpoznaniu terenu i powiem wam, że jest sztos. Powiem wam, że jest cholerny sztos. No i jesteśmy, ludziska. Jesteśmy w hotelu. Aha. Poleciało?
Mam szkło.
Całe?
Jesteśmy w hotelu.
Ej, zobaczcie.
W pewnym opuszczonym hotelu. W moim kochanym mieście. Pokaż cały.
Nie polecam Emilia Grzeszczak. Jakby ja byłam...
Umberto Pizzeria i Ristorante, moi drodzy.
Ja przewidziałam, co się stanie, ale... Ona się działa.
Karmik deratyzacyjny dla Nikoli i Emilii. Spójrzmy, co mamy. Sałaty, pizza. A ty roboty szukasz, Nikola. Zobacz. Pizzeria, cafe, ristorante, Umberto, zupy. <laughs> Nie murochłości, nieruchomości.
No nikt się nie skapnął. Zamknięte.
Ksero projekt. No mam gdzie ci schować w sumie, nie? No, ładuj w plecak.
Przewieź mnie kawałek. To jest do posiłków, nie?
O, ja też.
To jest bardziej nie do posiłku, tylko bardziej do...
Ej, nie, Emi, to jest ty.
Wylejcie tą wodę najpierw. To jest do wózek dla sprzątaczki, moja droga, czyli dla ciebie. No, moje drogie. Szukamy wejścia ogólnie. Ogólnie jak tutaj
Szalę.
szedłem, to dwóch kolesi szło przede mną i spojrzę...
Ej, tutaj by się deska przydała. Ej, tu by się deska przydała.
Ej, ci kolesie po prostu idą przede mną i nagle odwracają się w moją stronę, patrzą na mnie, tacy niepewni, ja na nich. A ja mówię, no dalej, wbijajcie się, chłopaki. <laughs> Także widzicie, ludziska już tutaj... Nie wiem, czy to byli eksploratorzy, czy zwykli po prostu... O, ktoś tam.
Nikola ci.
Klub hotelowy, proszę. Ale co mam opowiedzieć?
Opowiedz historię ze spodniami.
Ze spodniami? Nie no. I co, jednak jest wejście. Są wejścia wszędzie. No, elegancko. A co będę opowiadał o spodniach obsanych, które leżały koło śmietnika? Nikola mówi, a Emilka do mnie mówi, ludziska. Kurde, żadnych spodni sobie nie wziąłem na przybraniach, będę musiał przez płot skakać. Patrzymy, spodnie leżą koło śmietnika. No to co, chwyciłem spodnie, podniosłem je do góry, a to o, całe obsrane.
Włączyć projektor biały, pilot niebieski guzik. Instrukcja obsługi. 1. Włączyć wtyczki 1 i 2 do kontaktu. 2.
Włączyć projektor. Biały pilot, niebieski guzik. 3. Podłączyć przewody do komputera leżące na górze.
Opowiedz, jak to się stało?
No, chciałam... Nie, na bucie mam.
No to tylko mydło, wytrzyj.
Chciałam...
Słuchajcie, nacisnęła, myślała, że poleci jej na ręce, poleciała jej na giry. A spójrzcie, spójrzcie.
Ona takie to i tak.
No, patrz to.
Dobra, nie rób. Ale spójrzcie, ludziska, kurde, wszystko jest po prostu jak nowe, uwaga.
Ja wiem, trochę ciemno jest, nie chce mi się iść po lampę.
Ale no, kibel jak kibel, nie? Wszystko jest. Uwaga. Dobra, nie działa. Na dwójeczkę, jakby ktoś chciał. Co znalazłeś ciekawego? Pokaż.
Projektorek.
Projektorek.
Proszę bardzo, pilocik zapakowany.
Pokaż obiektyw. Jak to tam się nazywa? No kurde, ładny. Co to jest? To jest projektor?
No chyba, nie? No, piszę nawet.
No.
I coś takiego.
A to się, mówię ci, kładzie...
Z taką soczewą.
No wiesz, co to jest, nie? Czy nie?
No tak jak mi powiedziałeś.
No kładziesz tak przezroczyste to takie tam coś, <laughs> coś no. Jakąś pracę i potem ją wyświetla na ścianie. Wiecie, o co mi chodziło, ludziska. A tu widzę, coś się znęcą nad tym biednym komputerem już. Dobra, to co, idziemy dalej, nie? W takim razie. Ogólnie jesteśmy w sali konferencyjnej, moi drodzy. Co widać wyraźnie. Spójrzcie, winda była. Kurde, ciekawe ile stoi już opuszczone, nie? Ale mi się wydaje, że chyba nie jakoś długo. Zresztą tu nawet chyba widać, że... Słuchajcie, to jest w ogóle historyczna chwila, nie? Ja kiedyś tutaj ten moment... Spójrzcie teraz, moi drodzy. Mamy rok, który jest dzisiaj? Gdzie jest pierwszy? Mamy 1 marca 2020 roku. I teraz uwaga. Dobra. To tutaj dokleję potem. Po prostu rozpiszę, który tu będzie, a na pewno będzie, nie? Po prostu przyjadę tu za jakiś czas i rozumiesz?
No.
<laughs> Chodź, Emi. Teraz tutaj. Ej, tu były gdzieś takie pomieszczenia. Co?
Oni są tam w środku.
No to co? No wejdź.
Gdzie?
O kurde. Ale kurde, petarda tej.
Ej, ale to jest klasa, nie?
Czekajcie, zapalę lampę w ogóle. Zaraz wracamy.
Halo!
Proszę bardzo. Danke.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakieś wineczko, coś? Pani kurczę nam poleca tu jakieś coś firmowego może dzisiaj?
Tak. Ej, baby.
Uuu.
Ja mam 19.
Uuu. Mhm. Masz 19, dobrze.
Ona coś zażarła, nie wierzę w to. Zły pies, co to było? Ej, kozak, ja naprawdę, ej, jak ja bym tu mieszkała, nie?
To byś codziennie przychodziła sobie?
No.
Wszędzie takie te ogrzewacze, nie?
Ej, to jest tak... Ej, przysięgam ci, że no dawno nie widziałem takiej petardy, nie? Na Urbexie, nie? Naprawdę żałujcie, że nie wiecie, gdzie to jest, nie?
<laughs> Znaczy wiecie, co powiem wam tak, ludziska, nie? Ja nie będę mówić, gdzie to jest, ale Janusze już przychodzą i spójrz pewnie w oczy za chwilę.
Gdzieś jest trzecia, 5 po, no. Gdzieś tak będzie ta godzina.
Poczekaj, zobaczymy. 15:14.
No.
Sobota i dzisiaj nie jest pierwszy, tylko dzisiaj jest sobota 29 lutego. Zobaczmy w menu.
Ej, tu gdzieś musi być ten. Ogólnie ceny są takie aktualne jakby, nie?
Wow, wow, wow.
Igraszki kulinarne, moi drodzy. A ceny? Zupy, barszcz na przykład masz po 8 zł. Makarony, makaroni, sałatki. Napoli, na przykład sałatka Napoli za 20 zł, moi drodzy. Ser camembert, szynka, sałata, cebula. Proszę. Kawy, cappuccino, cafe amaretto. Dobry. Łe, kurwa, nie wierzę tej. Ale powiem ci, że... Siema. Widzę, że nowa miejscówka. No proszę ty. Cześć. Sorry, bo tam rękawic.
Nie tylko my.
No. Same gwiazdy widzę, kurde. Kurde.
Powiem wam, że zatkało mnie ogólnie, odkąd tu wlazłem i próbuję coś powiedzieć, nie idzie mi, jąkam się jak zwykle, bo to jest miejsce tak zajebiste. A jeszcze teraz nie uwierzycie, kto tu przyszedł przed chwilą. Ale to zaraz go nagram. Myślę, że zgodzi się wystąpić na chwilę w moim filmie.
Może ci podskoczy aktywność.
No daj mu.
Mi tam nie o to chodzi, nie? Uwaga.
To lustro jest czystsze niż moje lustro w domu.
No to ma się czym chwalić, no. Czekajcie.
O, to jest to, tata, pato, to jest to ujęcie.
Pato inteligencja. Rączki wiczka.
Patrz tam windę.
Pokaż. Winda do kurde, do transportu tego, nie?
O czym kamery?
Żarcia. No.
To znaczy jakiś święty garnek.
Zajebiście, nie? Spójrzcie, moi drodzy, jaka zajebista winda.
Ogóreczki są.
Ale jak są? Pusty słoiczek tam jest.
Nie.
No jak?
Są górki.
Są, dobra. Przesuwajcie się.
Tu nic nie ma, tu nic nie ma.
A tutaj? A tu wyjdziemy gdzie?
Tu w to samo miejsce koło tego bilarda.
O, ale tego nie widziałem na przykład, nie?
Czego?
Tutaj. No dobra, ale tu nie byłem po prostu za tą ścianką, rozumiesz? Dobra, ja idę tędy, chodźcie na hol. Spójrz, jaki jest piździa i ludzie. Kurde, nie wiadomo gdzie iść w ogóle. Czekajcie, jest otwarte? A ja z lampą włączoną łażę, kurde tej.
Trzymasz ją?
Z psem na urbexie, moi drodzy.
Weź ją. Kawałek tam odnieść dalej.
Jesteśmy w części hotelowej, moi drodzy. Ej! Słuchajcie, moi drodzy, co wymyśliłem. Chyba że tu nagramy horror. Za jakiś czas.
Ale to jest najlepsza miejscowa na świecie, nie? Gdzie jest ten baby?
<laughs> To ona nie była, moi drodzy, w tym, nie? Nie będę nie wymieniał nazwy pewnego ośrodka wypoczynkowego, w którym byliśmy i jest gnój o niego. Ble.
Fuj.
Nie, to jest gdzie?
O, gdzieś w górach naszych polskich. Dobra.
Ale to jest szok, że taki hotel niemalże w centrum, a tak naprawdę sobie stoi, już kurczę rozpieprzony. Co?
Patrz szufladę, nie? Najgorszą szufladę, jaką w życiu. Chodź, podejdź.
No ale otwórz ją.
Ja się boję.
Patrz teraz to.
Dobre. <laughs> Idziemy obadać, kurde, ten hotel cały. O, jest ekipa. Powiem wam, moi drodzy, że za niedługo przyjdzie wiosna, lato. O, tak, spójrz, jaka elegancka, kurde. Przyjdzie wiosna, lato, tak jak mówiłem, i nie jeden bezdomny będzie tu mieszkał, domyślam się. Widziałem świętego Mikołajka. Biedny, tak usiądź sobie, siedź. Tej, a może koszykiem sobie pojeździmy? Tak jakby jakaś ala serwerownia? O!
Ej, zrobi mi ktoś tak zdjęcie?
Trzymaj kamerkę.
Nie chcę umrzeć! Juhu!
Ludziska, mówiłem przed chwilą, że jest tutaj pewna osoba dosyć znana. I teraz uwaga, uwaga, nie, go tu nie ma, spokojnie. Dobra, na razie nie będziemy im wpadać w kadry, że tak powiem. Niech skończę nagrywać i zaraz ten.
Poczekaj, ja celebrycy. Pozdrawiam, Jan Chojnacki, ciemna strona Poznania.
<laughs> I tak ludziska, nie o tego gościa mi chodziło, generalnie też tu jest, ale jeszcze mi chodziło o jeszcze kogoś. Ale nie będziemy mu przeszkadzać na razie.
Kręci się.
O.
Są gwiazdy tutaj jest tak bardzo
No może też będziesz gwiazdeczką kiedyś, nie? <laughs> No.
profesjonalnie.
I tak, Jan, gdzie byłeś ostatnio? Słyszałem, że byłeś...
Czekaj, tam.
Nagrywasz, Kamil, coś?
Nagrywam cały czas, powiem ci.
Aha.
Nie, nie mówię, nie.
Poznajecie?
Cześć.
No, wszystko.
Taki.
<laughs> No, taki skromny koleś.
Którego powiem wam, że ludziska nie poznają po głosie, jak wszedł tutaj. Mówię, kurde, to jest na pewno Kamil. Ale mówi, że to on, więc... A i to jest to, co na zdjęciu widziałem, ale to jest wiara, jest kurwa chamska, nie? Zobacz, po co to, komu to przeszkadzało tej?
Nie, to jest konkretne, to powiem od razu. No.
Ja ci mówię,
Tutaj.
dzisiaj zdjęcie rano zobaczyłem i mówię, trzeba szybko przyjechać, kurde, bo za chwilę będzie to, co tu jest, to jest light jeszcze, nie?
Słuchaj, no żeby monitor był, twój komputer, żeby w ogóle coś zostało?
To kwestia tygodnia.
A widzieliście te piece Viessmanna?
Nie, dopiero.
Ogólnie, moi drodzy, ustawiamy czasy aktualne. Co prawda w każdym zegarku bateria powiedziała pas, ale koleżanka ustawi. Ona taka stara podróżniczka. Się nie śmiej. W Nowym Jorku byłaś?
Byłam.
Byłaś. W Londynie byłaś?
Byłam.
W Moskwie byłaś?
Byłam.
W Tokio byłaś?
Nie.
W Sydney będziesz zaraz. Wawa, no wiadomo, nie?
No musi.
Konduktorze łaskawy, byle nie do Wawa wy. <laughs> Dobra, ustaw i potem ślejmy fotkę. Spójrzcie, moi drodzy, jak to wygląda. A, tu jest wyjście, zejście. Widzieliście, kurde, sietra, znaczy mówię sietra, sietra. <laughs> Nawet sam Kamil mnie poprawił, mówię do niego, coś tam gadamy, sietra, sietra. Dobra. A, tam poszły dziewczyny.
No jest sztos, nie? A to są te kamery, o których ktoś mi mówił, że są kamery. Mówię, kurde, no to już dupa, nie? No to już miejsce spalone, jak kamery są i... No a tutaj się okazuje, że każdy może wejść, moi drodzy, każdy. To jest trochę lipa, że jest pozamykane wszystko, ale tak naprawdę tam nic nie ma, nie? Same puste ściany. Aha, i tu jest jakieś takie, kurde, tajemne przejście kolejne, dziwne. Aha, to jest koniec.
Nie, zamknięte.
Zamknięte, tak?
No.
Kurde, no niedobrze, niedobrze, cholera. Więc cóż, powiem tak, czekamy, aż będzie otwarte, aż przyjdzie baran jeden z drugim i wybije dziurę. Wtedy ja tu przyjadę i znowu będę nagrywał.
A to cały koszyk szklanek.
O kurde. O kurde. Nie, w ogóle Nikola, ten fotel czarny, co mam w pokoju, nie?
No.
Właśnie dzisiaj nastąpiły jego początki końca. Oderwała się mi ta, nie? O kurde.
Ale się zesrałam. Ja nie mogę.
<laughs> Przestraszyła się biedna.
Aż mi się... To bym mogła mieszkać, nie? Serio. Takie tereny jakbym miała.
A bo wcześniej mówiłem o tym fotelu moim. Właśnie tak się zawsze opierałem lewym łokciem o niego, tak chamsko. I się szczeliło podparcie, także kurczę. Jakiś fotel będziecie mieli, to mi dajcie. Bo ja nie wynoszę nic, bo się nie wynosi. Jeden pewnie znany youtuber tak często, dość często gada. A właśnie w ogóle Żony Przygód wrzucił film nowy, nie? Nie było go tyle czasu, więc powiem ci, jak wlazłem w komentarze, nie, to...
Ojejciu, ojejciu, jesteś, ale fajnie, ale fajnie.
Chyba nie miliony, nie? <laughs> No kochają go, nie? No. Znaczy nie, żebym szydził sobie czy coś, nie? Rób to, co robisz, bo robisz fajnie. Aha, i jestem z powrotem tutaj, dobra.
No, za darmo te subskrypcje, nie?
Słuchajcie, jest jakieś wyjście na dach. Spróbuję się dostać na nie. Ludziska, powiem tak, nie? Tu jest, kurczę, blokowisko. Więc kurde, nie wiem. To jest bez sensu się pokazywać. Blacha falista do tego. Także kurde, spadam stąd. No dawaj, do góry. No.
Czekaj. Nie dam rady.
I to koniec?
<laughs> Nie dam rady dłużej.
No to ładnie tutaj.
Yoga.
Za ścianą youtuberzy nagrywają, nie przeszkadzamy. <laughs> Ciszej proszę. Dobrze, będziemy ciszej. Spójrzcie, tutaj jakiś fitness był. Na pewno, lustra są. Nie patrz na mnie, ale spójrz na nią, co ona odwala. I baby, która przeszkadza? Przeszkadza nam? Dajcie łapę w górę, ludziska. Spadamy, nie? Jak wam się film podoba, moi drodzy? Sztos miejscówa, co nie? To wczoraj dostałem zdjęcie i praktycznie dzisiaj już od rana atak. Bo nie okłamujmy się, nie? No, to jest przykre, ale no, to miejsce za chwilę skończy, podzieli losy innych miejscówek i bezdomny, na pewno jakiś bezdomny tu będzie leżał, nie? To nie, żebym miał coś do bezdomnych, ale po prostu...
Nie chcę być niemiła, ale żal mi was, że nie wiecie, gdzie to jest.
No, poczekaj, za chwilę będą wszyscy wiedzieć, nie?
Jeśli filmik wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz napiszcie komentarz, żeby było fajniej. A teraz
Ja wiem, że mnie widać, nie? A zawsze tak jest. Zawsze tak jest, że się schylam, a i tak mnie widać pewien całego, nie? Więc...
czekamy do następnego odcinka i zostańcie z nami na dłużej.
Siema, trzymajcie się, moi drodzy.
Elo!